Dobry wieczór, witam Państwa wieczorową porą w kulisach Tańca z Gwiazdami, a moimi gośćmi jest para, która niestety zatańczyła dla nas dzisiaj po raz ostatni i takie mają właśnie smuteczki. Proszę.
O, dostałem kwiat.
Proszę.
Bardzo smutne minki,
Dziękuję bardzo.
Najładniejszy, to był najładniejszy.
piękny bukiet na pocieszenie. Paweł, dzisiaj wspominałeś, wspominałeś dzisiaj o tym tak na pożegnanie, że bardzo dziękujesz Magdzie, że tak bardzo się starała czegokolwiek ciebie nauczyć, ale ja mam wrażenie, że mimo wszystko bardzo dużo pięknego tańczenia nauczyłeś się w tym programie i miałeś z tym już jakąś swoją radość.
Dam ci połowę.
Oczywiście. Ja myślę, że no sporo, sporo się nauczyłem. Oczywiście z techniką to było, bywało różnie, natomiast już, już znam większość tańcy, wiem na czym, jak, jakie kroki w danym tańcu, także
Srogo siebie oceniasz.
O co chodzi? Nie do końca zawsze to musiało być idealnie technicznie, ale już troszeczkę liznął tego.
już, no właśnie, tak, no ale myślę, że w tej chwili jak zobaczę jakiś taniec w telewizji, to będę mógł powiedzieć, że to jest na przykład rumba, no, albo czacza.
Tylko się nie pomyl.
Czy
I będę powtarzał kroki w domu.
dzisiaj Paweł wyglądał już na lubiącego taniec?
Tak, ja zdecydowanie był chyba najbardziej zrelaksowany ze wszystkich e, swoich wykonów, że tak powiem. No, ale tak, no tak wyszło.
To za bardzo się zrelaksowałem.
Nie, wcale nie, właśnie o to chodzi. Myślę, że o to chodzi.
Paweł, czy prze przeczuwałeś, że możesz zawędrować jeszcze dalej?
Nie, nie.
Chciałeś walczyć dużo dłużej, czy to jest taki satysfakcjonujący moment dla ciebie w programie?
Nie, nie myślałem o tym, nie myślałem o tym, znaczy myślałem o, znaczy chcie, oczywiście chcę się jak najdalej zajść, natomiast nie, e, nie czekałem z tygodnia na tydzień, nie myślałem, prawda, a żeby przejść dalej, żeby przejść dalej.
Zawsze się chce.
Chciałem jak najlepiej zatańczyć, e, chciałem poprawnie wykonać te kroki, co nie zawsze mi wychodziło e, i, i bardziej skupiałem się na tym, a nie, nie myślałem o tym, e, że o, muszę przejść tam do finału, czy tam do pierwszej trójki, czy czwórki.
Kochani, smutno nam będzie bez was w programie.
No.
Będziemy za wami bardzo tęsknić i zobaczymy się na szczęście w odcinku finałowym.
Tak.
Wy pomyśleliście już o tym, co zatańczycie na finał? Jakiś ulubiony taniec?
Nie.
Czyli wszystko przed nami, będzie to niespodzianka. Dziękuję wam serdecznie, bardzo wam dziękuję.
Dziękujemy. Dziękujemy.
A moimi drugimi gośćmi, drugą piękną parą jest Ania i Cezary. Para, która po raz kolejny dzisiaj najadła się strachu. Czy to, czy to już jest wasze hobby?
Tak, no mamy, y, mamy tą niewdzięczną rolę w tym programie, że każdy, kto z nami stanie do y, odpadania, y, no niestety <laughs> odpada. No, po raz trzeci, czwarty stoimy.
Odpada. To już czwarty raz, to już czwarty, jesteśmy rekordzistami.
Czyli, czyli mam teraz wielką, mam teraz wielką szansę wylecieć z programu.
Czwarty raz i bardzo wszystkim dziękujemy, że nie pozwoliliście nam wylecieć.
Tak, a za to w ogóle, że stoimy tam, to chciałem podziękować Gustawowi, kierownikowi planu, bo to przez niego wszystko tam stoimy zawsze, tak no.
Po prostu nie przez niego.
Czarek, jak twoje zdrowie?
Moje zdrowie straszne, no trzydzieści dziewięć było przez trzy dni ostatnie, yy, nie trenowaliśmy, może przez to te słabsze oceny, yy, no ale jesteśmy dalej.
Widać. Nie, no ja po prostu y, byłam za bardzo na plecach w pivotach i to jest moja wina, zdecydowanie. Błąd techniczny nas troszeczkę wykoleił z y, toru, z toru i z balansu i to ja się przyznaję, mea culpa i y,
Z balansu tak.
Bardzo dzielna, bardzo dzielna i bardzo skromna para.
zdarza się.
Każdy winę bierze na siebie. Ja wam życzę, żebyście już...
Tak, to moja wina zawsze jest.
Ja wam życzę, żebyście już więcej na tej zagrożonej pozycji nie stali.
Nie, naprawdę.
Tego wam życzę serdecznie. Mam nadzieję, że
Ciężko będzie,
Ciężko będzie.
wasi fani również.
bo już zostały same najlepsze pary, więc
Ale jesteś, jesteście zaprawieni w boju w razie czego.
tak jesteśmy.
I nie dacie się jeszcze długo.
Nie damy się.
Ania i
Mamy
Będziemy robić
Czarek.
nadzieję.
wszystko, co możemy.
Ania i Czarek, dziękuję wam serdecznie.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Zostają na razie z nami i oby jak najdłużej. A państwa zapraszam na podglądanie kulis Tańca z Gwiazdami, wszystkiego tego, co im się przydarzyło oraz pozostałym parom w ostatnim tygodniu treningów. Popatrzmy.
Przygotowania do poprzedniego odcinka przypadły na Wielką Sobotę, dlatego w studio Tańca z Gwiazdami zapanował bardzo świąteczny nastrój. Atmosferę zabawy potęgował fakt, że wszystkie pary tańczyły do muzyki ze znanych komedii. Dlatego na parkiecie obok dobrych humorów panowały wymyślne stroje i niekonwencjonalne gadżety.
Blisko wsiąść, odpalić i hej!
Doskonałego samopoczucia niektórych gwiazd nie było w stanie zburzyć nawet mniej doskonałe przygotowanie do tańca.
W pełnej całości żeśmy nie zatańczyli.
Nie zatańczyliśmy ani razu. I obawiamy się, że to będzie pierwszy raz, jeśli uda się dzisiaj. Mam nadzieję, że to nie będzie dopiero jutro. Będziemy robić niezłe jaja, tak, i e, będziemy czekać na cud, <laughs> że nam wyjdzie.
No, na pewno. A cuda się zdarzają.
A w święta w szczególności.
Ja jestem policjantem. A to jest moja partnerka. Dzisiaj tak nie, nie, wy, nie, nie świątecznie wygląda, no ale to niestety taki taniec, prawda?
Nie świątecznie.
Na parkiecie szybko się okazało, że Paweł w roli policjanta też jest łagodny jak baranek.
No co? No co robisz?
Ej, ona takich jak ty to zjada na śniadanie, wiesz? I, i tu masz, staro, tu.
No co robisz?
Ej. <laughs> Co ja mam robić?
No dobra.
Ja mam... Tu stajesz, ona, patrz, wyrywa. Wyrzucaj, wyrzucaj.
No ale mo...
Patrz. Rozumiesz? Idziesz. I ho, ska, ska. Panowie, ekspresja. A, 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 a. Pozadź, pozadź. Bam. Do boku, na bok. Czekacie, bum. Teraz. Tak, uważaj, tak. I jak pokażę odznakę, to wy się odsuwacie. I odznaka N, K.
Nawet pokazanie odznaki nie uchroniło Pawła przed żartami spółki tancerka-choreograf.
Paweł jest po prostu prawdziwym gościem, który, który wygląda w tańcu nieporadnie, ale myślę, że tak powinien prawdziwy facet wyglądać. No, on się po prostu świetnie bawi i, i mam nadzieję, że, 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 że tak będzie też na live'ie, że, że się nie da steroryzować tutaj tej całej atmosferze, tylko będzie super show.
Przerwa pół godziny teraz.
Ej, ale
Na świąteczne jajeczko.
Masakra. Ej, nic nie było, ale jest dobrze, nie? Nie wiem, o co chodzi. Nie, no tak bez stresu, bo stres nam i tak już w tym momencie nic nie pomoże.
Może tylko zaszkodzi.
Niedługo po Policjancie przyszła pora na nieco inny film z oscarową kreacją Krzysztofa Hulboja.
To jest taki antybohater, taka niezguła, łamaga, który z jakiejś przyczyny strasznie kobiety się nim interesują.
Tak.
I zawsze ma ich mnóstwo wokół siebie.
Nie wiem dlaczego.
Chociaż jest y, brzydki, ma okropne zęby.
Mister, your eyes are full of hesitation.
A na co ciebie złapał? Bo widziałem, że na błyskotki nie bardzo chciałaś.
Aha,
Na osobowość. <laughs> Bo on jest skrycie intelektualistą, tylko się nie zdradza.
Baby, I wanna keep my reputation.
Jak bardzo skrycie jesteś intelektualistą?
Eee, no skrycie, bo wam nie powiem. To jest moja skrytka.
Nie możesz się zdradzić, bo, bo wtedy będziemy musieli cię zastrzelić.
To jest moja skrytka.
Niestety wyśmienite role aktorskie obojga partnerów to nie jedyny oceniany element. Z tym drugim, czyli tańcem, było nieco gorzej.
Mamy pewien problem z bouncingiem.
Jedyny tam jeden taki bouncing, w ogóle nie wiadomo co to jest.
Drobny bouncing.
Drobna to jest taka rzecz, która charakteryzuje sambę, ale...
Nie no, musimy się roztańczyć troszkę. Jeszcze jestem sztywna, jestem w ogóle sztywna. W ogóle jestem sztywna, lala.
Jak wam się podoba nasz utwór? Ty, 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 ty. Wyciągam przez cały tydzień, cały czas słyszę ten utwór.
To jest muzyka z kultowego serialu Alternatywy cztery. Muzyka, którą każdy kojarzy po pierwszych dwóch nutach.
I która po tygodniu słuchania ewidentnie pozostawia ślady.
Ta muzyka nam jakoś specjalnie nie dokucza, nie, Blaneczko?
Kiedy ostatni raz byłeś na rybach?
Na rybach? Dawno. Właściwie nigdy nie byłem na rybach.
Nie, muszę powiedzieć dwie minuty temu.
<clears throat> Dwie minuty temu łowiłem niezłą rybę.
Złowiłeś złotą rybkę.
A złota rybka, która potrafi grać, to już prawdziwy skarb.
Troszeczkę Bartek mnie uczy. Jak tu zrobić dobrą minę do złej gry?
Zrób minę.
<laughs>
A teraz zrób tą złą. O, a teraz znowu jemnią. A teraz złą. Świetna jest. Pomysł był taki, że ja się pojawiam w ogóle w normalnym świetle, robię pstryk i jest na mnie spot, jak w teatrze sen ciecia o byciu tancerzem. Po czym nagle pojawia się wkurzona żona, a on też ją zmienia, bo to jest sen. Zmienia w piękną balerinę i razem tańczą i jest śmiesznie. No a teraz musieliśmy stawić czoła technice i zobaczyć, że no nie można tak, do, tak, tak dokładnie oświetlić, jak sobie to oświetlaliśmy w głowie. Prawda, Blanko?
Tak, tak, mów, mów.
Wypycham je z kadru ewidentnie, no.
No mów, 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 mów.
No, no i właśnie chciałem powiedzieć, że, że jakoś w końcu zdołaliśmy się przebić z tym pomysłem, tylko że teraz mamy tak bardziej troszeczkę inaczej i tak dalej. Ogólnie rzecz biorąc jest, jest dobrze. Hej. Przepraszam, inspektor Włazo, ja szukam e, Różowa Pantera.
Różowa Pantera?
Tak. Zachowajmy dyskrecję, um, mówmy cicho.
Bartek, Teraz to ty powinieneś być na próbie.
Różowa Pantera.
Rozumiesz? No, cała grupa na ciebie czeka.
No wiem.
My jesteśmy najlepsi w tym swingu, tak czuję.
Co robimy?
Nie wiadomo, nigdy nie wiadomo, co robimy.
Robimy naskok na ich plecy, ale tak, żeby pazury jakbyście chciały przeskoczyć, a panowie schodzą w dół. Pięć, sześć, siedem i... Pazury, pazury!
Moja nie skacze. Ja się trzymam.
Ale ja się boję!
Ale się nie bój.
Trzy, cztery! Gdzie pazury? Gdzie pazury są? Ania, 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 Ania! Ania! Ania, nie da się... Uwaga, jeszcze raz.
To nie jest ani ładne, ani sexy. Jeszcze atakują moją panterę, no. Widzieliście coś takiego?
I... Anka, Anka, proszę dalej, dalej, dalej. Wysokie. Pazury, pazury!
Czuję się bardzo różowa. Mniej pantera, ale różowa. Mm.
Nie przytulajcie, tylko pazury. Dobrze. Słuchajcie, ja bym chciał taką sytuację, jak robi... Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Pięć, sześć, teraz. Stop!
Pantera.
Dobra, dziękuję bardzo ekipom N G, dziękuję na...
Pięć, sześć, siedem, osiem. Pantera! Dobrze, mamy to. Mamy to. Od dobiegnięcia z krzeseł i z muzyką będziemy heblować.
Mój partner już żyje. Pantera go zabiła.
Hej, pozdrawiam wszystkich. Ej, jedziemy, jedziemy. Ej, jedziemy!
Jeszcze tu wrócę.
W niedzielę, kiedy studio Tańca z Gwiazdami zapełniało się widownią, wydawało się, że świąteczne rozprężenie nie udzieliło się tylko jednej osobie.
Ile razy jeszcze osiem będę robił?
Nie szpanuj.
Raz, powtórz, raz. Hej, ćwicz to, raz.
Jesteś zagrożony.
Raz, dwa, trzy i...
Jak dało się zauważyć, o dobre humory gwiazd nie trzeba było się troszczyć. O podobny nastrój wśród publiczności też można było być spokojnym, bo ta jak zwykle pozostawała pod opieką fachowca.
Dobra, teraz ja.
Od dziewięciu edycji zajmuję się dobrą atmosferą w studio. Atmosferą, która ma płynąć ze strony publiczności.
Chcecie Państwo przede wszystkim dobrze się bawić, cudownie trafiliście. Lepiej się nie da. Proszę pana.
Ja mam taką metodę, która się sprawdza na szczęście od dziewięciu edycji, że zawsze na początku jestem miła.
Nie może pan wstawać za bardzo, no nie? Ale jakieś L cztery ma pan na to? Bo tak to to, wie pan, że dzisiaj jest szał ciał. Kochani moi!
A jeśli jest nudno, albo jest tak, że ktoś się boi wstać, machnąć marynarą, e, albo wstać, zakrzyknąć, zaklaskać, to w czasie przerwy reklamowej krzyczę.
A jak będzie fajna muza, to tak zrobimy, nie? Trza. Dobra.
Ogromny sentyment i no łezka się kręci.
Tęsknię za bardzo, tęsknię, w poniedziałek się obudziłam, mówię, co teraz będę robić? I tak się mi przypomniało wszystko, treningi z Łukaszem, o Jezu, tęsknię, tęsknię bardzo.
Jest fajnie, znalazłem wszystko mój kolega, jak było tutaj, ty i wszyscy. Jest, Tak, tak.
Wspomnienia wracają.
Nie, my teraz będziemy tańczyć, także możemy porozmawiać po.
Kiedy zaczął się program, sielankowy nastrój odszedł na dalszy plan.
To jest normalne przed każdym występem. Masz poziom adrenaliny tak wysoki, tym bardziej, że za chwilę wychodzimy. To jest początek programu i jakby chcemy ukierunkować całą energię na powtórzenie kroków i na koncentrację do występu, a niekoniecznie rozmawiać o tym.
Is it sweet and pure and true?
City had something to show me. I was looking like I never seen a face before. Here we go now, let's slide in through the open door.
Śmiało można powiedzieć, myślę, że koledzy się zgodzą ze mną, że otarliście się o ideał.
Osiem.
Nie chciałeś w ogóle z nami rozmawiać, a dostałeś tak wysoką ilość punktów.
Nie, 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 to nie chodzi o stres, chodzi o pewną koncentrację. Są tańce, przed którymi trzeba jakby wejść w ten klimat i troszeczkę potrzebują takiego spokoju.
Samba wyrafinowana. Wiesz, byłaś taka chłodna, nie byłaś Brazylijką w tej sambie.
Piękny quick step przechodzący w lekkie takie sambo coś tam. Dziękuję, nie mam więcej.
Sambo coś tam.
Sambo coś tam. Pięknie.
Iwona Pavlović.
Taki zajączek świąteczny, dziesięć.
Zbigniew Wodecki.
Zdecydowanie, zdecydowanie.
Beata Tyszkiewicz. Piotr Galiński.
Takie sobie jajo wielkanocne.
Tak.
Ja się tak strasznie denerwowałam, że coś wam się stanie w tym tańcu. Pierwszy raz się tak strasznie zdenerwowałam. Nie róbcie mi tego więcej, po prostu błagam was. To nie jest na moje nerwy.
Paweł nie ma czegoś takiego, że na live'ie jest lepiej, tylko zazwyczaj jest trochę gorzej. Nie zdarzyło się jeszcze tak, żeby na live'ie było lepiej. On się po prostu stresuje, myślę. Za każdym razem tak samo, bardzo. I po prostu coś mu się popierniczyło tam.
Denerwuję się dzisiaj.
Kto?
Piękna rama, łatwo, lekko, przyjemnie, z dużą kontrolą. dziesięć. dziesięć.
Odsłona dzisiaj lirycznego Jaya jest po prostu rewelacyjna.
Byłeś tak pięknie męski w lirycznym kawałku.
Tak jest.
No, duża sztuka, duża sztuka.
Dziesięć.
Niestety nawet w święta musieliśmy pożegnać jedną z par. Tym razem opuścili nas
Wojtek i Izabela.
Popatrzcie, macie brawa na stojąco. Dobry wieczór, a my nadal dzielnie trwamy w kulisach Tańca z Gwiazdami i moimi gośćmi jest tym razem Bartek oraz tajemniczy gość Bartka, pewna miła dama, którą Bartek nam przedstawi. Bartek, co cię łączy z tą piękną kobietą?
Szczecin!
O!
Zawitał do nas Szczecin w postaci pani Beaty Cieszkiel-Jabłonowskiej, żony naszego trenera z, ze szkoły tanecznej Styl, gdzie tańczyliśmy jazz i, i showdance. No i chcieliśmy właśnie z panią Beatą pozdrowić cały Szczecin, z którego ja wyrosłem, gdzie się najwięcej nauczyłem i do którego ciągle tęsknimy, prawda? I szkołę Styl i wszystkich naszych przyjaciół, którzy tam zostali, którzy się teraz rozproszyli po całym świecie. Niektórzy są w Ameryce, niektórzy są, no, no nie wiadomo nawet gdzie.
A z nimi tańczyłeś, będąc dzieckiem w kolebce.
Tak, w liceum, w liceum.
Jak wrażenia pani profesor, jak podopieczny dzisiaj się sprawował?
Ja muszę powiedzieć, że jestem dumna. Jestem bardzo szczęśliwa, że Bartek tak sobie świetnie radzi tutaj w tańcu.
Że urósł taki duży.
Tak. <laughs> I tym bardziej, że nie tańczył tańca towarzyskiego. Dlatego jestem dumna z siebie. <laughs>
Znaczy tańczyłem, tańczyłem, ale tańczyłem w
Wszystko można zacząć od początku.
Ale tak, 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 tak.
szkole, na kursach, tak.
Ale ja przynajmniej nie uczyłam tańca.
A u nas świetnie się sprawdza.
Bardzo. I wszyscy kibicujemy jemu.
A jak atmosfera w studio? Jak się podobało na żywo?
Wspaniała, zupełnie na żywo y, rewelacja.
To pozdrawiamy jeszcze raz Szczecin i wszystkich przyjaciół, którzy
Pozdrowienia.
Pozdrawiamy.
wychowywali się razem.
Dla Grodu Gryfa!
Dziękuję wam serdecznie. I jeszcze jeden przemiły gość w naszym studio dzisiaj kulisowym, Tomek Sobczak. Tomku, odwiedziłeś nas dzisiaj.
Dobry wieczór.
Y, trochę zazdrościsz kolegom, że tańczą dalej, czy odpoczywasz już?
Nie, no oczywiście, że im jakoś tak sportowo zazdroszczę, to jest, e, zazdroszczę im frajdy, którą mają ciągle. E, no ale co, no tak to zwyczajnie jest. E, czy odpoczywam? Tak, no powiedzmy, że odpoczywam od tańca. E,
Odpoczywasz od tańca, ale nie odpoczywasz zawodowo. Film za filmem.
mm, no nie no, bez przesady, aż tak pięknie nie jest, ale, ale nie jest źle.
Ach, ja oglądam billboardy, plakaty, czytam artykuły. Tomek jest bardzo, bardzo zapracowanym człowiekiem. Jesteś aktorem krakowskim, ale ponoć wybierasz się do Warszawy, żeby spędzić tutaj więcej czasu i więcej pracować w Warszawie teraz.
A, tak, mam taki zamiar, e, choć nie jestem pewien, czy porzucę Kraków. Mam, e, mam, mam, mam taki zamiar, żeby być krakowsko-warszawski.
I bardzo słusznie, ja też jestem tak troszkę krakowsko-warszawska, to znaczy jestem warszawianką, ale nazwisko mam krakowskie.
Aha.
<laughs> Jak e, czuje się generał? Generał jest już w kinach.
O, to bardzo też mocne przeżycie. E, Ja myślę, że nie czuję się źle, że e, mimo tego, że spodziewaliśmy się, że to nie będzie prosta, e, prosta propozycja dla widzów. E, No i tak też został odebrany, że te- większość ludzi jest, e, nie wiem, zwolennikami tego filmu, w- uznaje, że jest to bardzo ciekawa propozycja. No ale spotykamy się też z krytyką. E, No ale to oczywiste. Ja myślę, że to bardzo tak.
Ale to bardzo dobry i, i historyczny, i sensacyjny film. A kiedy możemy oczekiwać tego fabularyzowanego dokumentu na antenie telewizyjnej? Czy wiemy już?
A to już tak często się zmieniało. Ja myślę, że przed wakacjami na pewno.
To trzymamy kciuki za Tomka w nowej produkcji. Z radością będziemy cię oglądać na ekranie. Dziękujemy serdecznie, że dzisiaj nas odwiedziłeś.
Dzięki, było bardzo miło. Pozdrawiam wszystkich.
Trzymamy kciuki za sukcesy zawodowe, a my spotkamy się za tydzień w Tańcu z Gwiazdami. Bądźcie z nami w niedzielę. Dziś wieczorem już dziękuję serdecznie. Za tydzień widzimy się w Tańcu na parkiecie, a później w kulisach Tańca z Gwiazdami. Dobranoc Państwu.